Czy komputery kwantowe zniszczą bitcoina? Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Jeżeli mówimy w ogóle o świecie, w którym pojawią się komputery kwantowe, to myślę, że instytucje rządowe oraz bankierzy dużo bardziej mają się czym martwić niż społeczność kryptowalut. No bo kto poradzi sobie lepiej z taką mocą obliczeniową? Systemy prowadzone przez zbiurokratyzowane instytucje czy sieć tworzona przez dziesiątki tysięcy członków na całym świecie. Jeżeli już doczekamy się komputerów kwantowych, to najpierw instytucje będą celem ataków. Sieci, które dużo łatwiej zhakować. Ale tak, są również zagrożenia dla bitcoina. Co kwantowe komputery mogłyby zrobić bitcoinowi? Mogłyby namieszać w algorytmie sygnaturowania. Sygnaturowanie jest używane do udowodnienia, że posiadasz bitcoiny w momencie dokonywania transakcji. Te algorytmy to Elliptic Curve Digital Signature Algorithm, ECDSA oraz sygnatury Schnorr. Ta technologia jest używana do generowania kluczy portfeli. I na przykład ECDSA działa tylko w jedną stronę, a więc za jej pomocą możesz wykorzystać klucz prywatny do stworzenia klucza publicznego, ale nie w drugą stronę. No i teoretycznie, jeżeli mielibyśmy dostępną wystarczającą moc obliczeniową, która jest obecnie nieosiągalna, a mogłaby się pojawić za pomocą kwantowych komputerów, to można odzyskać klucz prywatny z klucza publicznego, stosując na przykład algorytm Shora. Ten już jest z nami od 1994 roku. No a kiedy taki haker ma dostęp do klucza prywatnego, to może dokonywać transakcji na Bitcoinie i przesłać BTC na swój adres. Jakie jest rozwiązanie? W odpowiedzi na komputery kwantowe pojawią się adresy odporne na ataki kwantowe. I wtedy użytkownicy sieci Bitcoina musieliby przesłać swoje BTC właśnie na takie bezpieczne adresy. Żeby sieć Bitcoina mogła obsługiwać tego typu bezpieczne portfele, to użytkownicy musieliby przeprowadzić soft fork, czyli zmianę sieci Bitcoina działającą wstecz, albo hard fork, zmianę, która spowoduje powstanie nowej sieci Bitcoina i porzucenie starej. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to raczej soft fork wchodzi w grę. Pytasz, dlaczego nie mielibyśmy wprowadzić takich zmian już dzisiaj? Dobre pytanie. Otóż jest bardzo ciężko, aby użytkownicy sieci byli na tyle jednomyślni, aby wprowadzić jakąś zmianę do Bitcoina. No chyba że jest to naprawdę konieczne. Jeżeli już do tego dojdzie, to w momencie, kiedy komputery kwantowe staną się realnym zagrożeniem. Teoretycznie bitcoiny, które są na portfelach osób zmarłych, czy do których hasła zostały zgubione, nie zostaną przeniesione na bezpieczne adresy. I te bitcoiny są zagrożone. Czyli jeżeli kiedykolwiek zobaczymy, że bitki z adresu Satoshiego zmieniły właściciela, no to raczej nie świadczy o tym, że Nakamoto zmartwychwstał, ale że komputery kwantowe maczały w tym paluchy. Szczerze mówiąc, jestem bardziej zaniepokojony nowym systemem bankowym, nowym porządkiem świata, wojną, niż komputerami kwantowymi w kwestii bitcoina. Moim zdaniem bitcoin i tak jest najbezpieczniejszą możliwą inwestycją oraz taką, która oferuje największe możliwe zwroty z inwestycji. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał, bardzo motywujecie mnie do dalszej pracy. Subskrybuj, lajkuj. Nara!